Nieprawdopodobna kariera Alexa Pereiry trwa w najlepsze. Otóż Brazylijczyk w walce wieczoru sobotniej gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć w Nowym Jorku znokautował w drugiej rundzie Jiříego Prochazkę, rozsiadając się na mistrzowskim tronie kategorii półciężkiej. Wyczyn jest to nie lada. Poatan został dziewiątym zawodnikiem w historii U F C, który dzierżył pasy mistrzowskie dwóch różnych kategorii wagowych. Natomiast jest absolutnym rekordzistą pod kątem liczby walk, jakie potrzebował na to, aby sięgnąć po te dwa pasy. Otóż potrzebował li tylko siedmiu występów w oktagonie, aby sięgnąć po dwa tytuły mistrzowskie. Wcześniejszy rekordzista, Randy Couture, potrzebował aż dziesięciu takowych startów. Jak do tego doszło? Co tam się wydarzyło w oktagonie, że to Brazylijczyk opuścił go w glorii zwycięzcy? Otóż słuchajcie, w poprzednim nagraniu opowiadałem o tych kluczowych broniach w arsenale Jiříego Prochazki oraz Alexa Pereiry. I rzeczywiście miały one pełne zastos-, zastosowanie w oktagonie podczas sobotniej gali w Madison Square Garden, w której, odnotujmy to, Alex Pereira odniósł trzecie zwycięstwo. Jego bilans w M S G wynosi trzy zero. Jest jedynym zawodnikiem w historii U F C, który dwukrotnie walczył w walce wieczoru gali w Madison Square Garden. To też kolejny rekord. Natomiast co tam się wydarzyło? Mówiłem o tych najważniejszych broniach w arsenale obu zawodników. Otóż Jiří Procházka rzeczywiście odwoływał się do swojej ulubionej akcji, a mianowicie obniżenia mocnego pozycji i wyprowadzenia z tejże pozycji prawego sierpowego. Jak mówiłem wcześniej, to obniżenie pozycji dynamiczne powoduje, że przeciwnicy Czecha również obniżają pozycję, ponieważ spodziewają się zejścia, e, próby obalenia ze strony czeskiego zawodnika, ewentualnie jakiegoś ataku na korpus, więc instynktownie, gdy twój rywal opuszcza pozycję, to opuszczasz ją i ty. I wówczas, gdy opuszczasz tę pozycję, to Procházka prostuje ją i wyprowadza prawy piekielny z dołu, trafiając cię w szczękę. I w tymże pojedynku z Alexem Pereirą Denisa poszukał kilka razy tej akcji i co najmniej dwukrotnie, oglądałem przed chwilą jeszcze raz tę walkę na spokojnie, co najmniej dwukrotnie bardzo mocno trafił Brazylijczyka. Nie na tyle mocno, aby szczególnie nim zachwiać, ale na tyle mocno, aby Alex oddał pole, cofnął się i potrzebował kilku sekund, czy też, e, powiedzmy milisekund na to, aby dojść w pełni do siebie. Więc ta taktyka działała całkiem nieźle, jeśli chodzi o Jiříego Prochazkę. Ponadto Czech rzeczywiście, tak jak prognozowaliśmy, szalał w oktagonie, zmieniał regularnie pozycję, atakował z dziwnych kątów, e, i szukał też obaleń. Szukał obaleń w pierwszej rundzie, sfinalizował to obalenie. No, nie pierwszy raz tutaj Alex Pereira czai się na taką dziwną gilotynę, której nie ciągnie do końca, nie będąc chyba przekonanym, czy chce, aby na pewno trafić na plecy z tą głową rywala w swoich objęciach i finalnie oddaje obalenie. Podobnie, o ile pamiętam, było w starciu z Janem Błachowiczem. Też trzymał tę gilotynę, ostatecznie ją puścił i wylądował w parterze. I tu było podobnie. Natomiast oddać trzeba Brazylijczykowi, że Glover Teixeira naprawdę świetnie przygotował go pod kątem tej defensywy parterowej.
Pereira nie dał sobie zrobić większej, prawie żadnej krzywdy, będąc na plecach. Owszem, Prochazka zdzielił go tam dwoma albo trzema w miarę czystymi uderzeniami, ale ogólnie nie wpłynęły one szczególnie na Brazylijczyka, który zresztą w końcówce tejże pierwszej rundy zdołał nawet utorować sobie drogę z powrotem na nogi. Owszem, obaj zawodnicy byli pod koniec tej pierwszej rundy już lekko zmęczeni, w drugiej również widać było objaw zmęczenia, ale walka trzymała w napięciu cały czas. Wracając zaś do tych najgroźniejszych broni. Otóż w przypadku Brazylijczyka mówiliśmy o, o niskich kopnięciach oraz lewym sierpowym. No te niskie kopnięcia były absolutnym kluczem do jego zwycięstwa. Już po trzech, czterech, po trzech, czterech Jiří Procházka miał problemy z poruszaniem się. Wyraźnie cofał tę nogę. Miało to kapitalne znaczenie, dlatego że ten jego ryzykancki styl walki stał się jeszcze bardziej ryzykancki, dlatego że Czech zaczął się spieszyć. Mieliśmy tu kasus z walki rewanżowej Stipego Miocicia z Juniorem dos Santosem lata temu. Jak pamiętacie, Stipe Miocic opowiadał później u Joe'ego Rogana, że po kilku atomowych low kingach na wysokości łystki ze strony Brazylijczyka musiał w głowie podjąć decyzję. Albo wymiękam, albo idę na całość. Wybrał tę drugą opcję. Zaatakował agresywniej i w konsekwencji znokautował wtedy Brazylijczyka. Wszystko to dlatego, że zdawał sobie sprawę, że jeśli przyjąłby kolejne niskie kopnięcia, jedno, dwa, trzy, to prawdopodobnie przegrałby. A zatem musiał postawić wszystko na jedną kartę, tak też uczynił i zaprocentowało to. Trochę podobnie było w przypadku Jiříego Procházki. Także po zainkasowaniu tego czwartego niskiego kopnięcia zaczął atakować agresywniej. Natomiast w jego stylu pojawiło się jeszcze więcej chaosu, jakby go było mało, notabene. Nie mógł też w pełni rozwinąć skrzydeł, nie mógł hasać, wiecie, do lewej, do prawej, regularnie zmieniać tego ustawienia, bo gdy tylko próbował ustawiać się klasycznie, czyli z lewą nogą z przodu, musiał uważać na te niskie kopnięcia, którymi przeokrutnie rąbał go Alex Pereira. Mówiliśmy o tych kopnięciach. To są kopnięcia, które Alex wykonuje w specyficzny sposób. Nie skręca praktycznie tej podporowej nogi. Dochodzi do minimalnego skrętu bioder. Są one wyprowadzane zatem w sposób kompletnie niesygnalizowany. Tak zwane szczurki a la Tomasz Salara. Tomasz Salara opowiadał kilka razy właśnie na seminariach o tej technice, czyli o tychże niskich kopnięciach, które pozwalają ci natychmiast powrócić do pozycji walki, gdy już je wyprowadzisz. Dlatego oczywiście, że nie skręcasz tej podporowej nogi, nie musisz potem jej odkręcać, a zatem bardzo szybki, niesygnalizowany low kick w wykonaniu Alexa Pereiry absolutnie dewastujący. Jak mówię, wpłynęły one na obraz walki w gigantycznym stopniu. Uniemożliwiły Jiřímu Procházce te wszystkie jego oktagonowe szaleństwa z jednej strony, a z drugiej zmusiły go do jeszcze większej agresji, do podejmowania jeszcze większego ryzyka, za co ostatecznie zapłacił najwyższą cenę.
Ponadto lewy sierpowy. Oczywiście Alex Pereira czaił się na lewy sierpowy i ten lewy sierpowy również miał ogromne znaczenie dla wyniku tej walki. No dość powiedzieć, że po lewym sierpowym wylądował na deskach Czech, ale nawet wcześniej. Zwróćcie uwagę na ostatnie fragmenty klinczu przed nokautem. Była tam taka sytuacja, w której cofał się Alex Pereira w okolice ogrodzenia, Prochazka starał się skrócić dystans i wtedy zainkasował krótki, soczysty lewy sierpowy. Bardzo mocny. Wpadł od razu w klincz, ale wyraźnie było widać, że mocno odczuł to uderzenie. Później doszło do rozerwania klinczu. Prochazka zaatakował tą swoją, no nie swoją, nigeryjską kombinacją lewy, długi lewy, przeciągnięty lewy, prawy i tym prawym trafił cofającego się Pereirę. Pereira oddał pole i tym razem nie orbitował. I tu też trzeba przy okazji, muszę wspomnieć o tym, że ta praca na nogach Alexa Pereiry w tej walce wyglądała doskonale. Prawie tak dobrze jak w pojedynku z Seanem Stricklandem. To znaczy hasał do lewej, do prawej, nie dawał się długimi fragmentami zamknąć na ogrodzeniu, wielokrotnie był w stanie wymanewrować agresywnego Czecha. Owszem, gdy był trochę bardziej zmęczony, to już bardziej w linii cofał się na ogrodzenie, ale ogólnie pod kątem pracy na nogach wyglądał fantastycznie. Wracając do tej finalnej akcji. Zainkasował prawicę, cofając się Alex Pereira. Później jeszcze takie krótkie, dystansujące lewe proste i zatrzymał się. Zatrzymał się podczas gdy Jiří Procházka, jak mówię, w mojej ocenie stawiający już wszystko na jedną kartę, zaatakował prawym takim trochę ciasnym sierpem, ni to krosem. Natomiast Alex Pereira kapitalnie, kapitalnie zamortyzował to uderzenie, odkręcił się do swojej prawej. Owszem, ono doszło celu, ale było wyraźnie zamortyzowane. A zatem zamortyzował je i odwinął się z kombinacją prawy-lewy. Tym prawym okrutnie naruszył Jiříego Procházkę, a lewym posłał go na deski. Co stało się potem? Czy przerwanie walki było przedwczesne? Otóż myślę, że wszyscy tutaj, oglądając to przerwanie na żywo, sądziliśmy, że jasny gwint. No, chyba powinien był sędzia Mark Goddard dać trochę więcej czasu Jiříemu Procházce. Przecież pamiętamy, co stało się w walce Czecha z Dominikiem Reyesem. Czech został znokautowany na pół sekundy, a następnie doszedł do siebie, odzyskał wigor i sam znokautował Amerykanina, więc Bóg jeden raczy wiedzieć, może tu byłoby podobnie. Natomiast jeżeli przyjrzymy się uważnie na powtórkach tej finalnej akcji, to zobaczymy po pierwsze, że po tym lewym sierpie Jiří Procházka naprawdę odłączyło mu prąd na milisekundę. Owszem, potem złapał instynktownie nogi Alexa Pereiry, szukając obalenia, ale zainkasował wtedy kilka, nie wiem czy było osiem, dziewięć krótkich młotów, takich bocznych oraz przede wszystkim tych łokci. I zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę na ręce Jiříego Procházki. Otóż wcześniej trzymał te nogi, kurczowo trzymał te nogi Alexa Pereiry, ale po jednym z łokci rozpuścił te ręce, opadły mu w zasadzie bezwiednie, praktycznie wydawało się, i myślę, że tak właśnie było, że w tym momencie stracił przytomność.
Brazylijczyk wtedy wpadł na niego też w pewnym stopniu, albo prawdopodobnie właśnie dlatego, że na moment stracił przytomność Jiří Procházka. Owszem, gdy już lądował na plecach z Brazylijczykiem w gardzie, to wydaje mi się, że doszedł do siebie. Ale było już dla sędziego Marka Goddarda za późno. Wydaje mi się, że owszem, można mieć tu pewne obiekcje, ale z drugiej strony, gdyby Mark Goddard przerwał tę walkę, gdyby, gdyby, gdyby przerwał ją sekundę wcześniej, to nie mielibyśmy, nie moglibyśmy mieć pretensji, bo jak mówię, wyraźnie widać moment, w którym ręce Jiříego Procházki bezwiednie opadają. I wtedy też jest przewracany. A zatem, jak mówię, przerwanie odrobinę dyskusyjne, natomiast co by się wydarzyło, gdyby walki nie przerwano, no tego nie dowiemy, o tym nie dowiemy się nigdy już. Podsumowując to, co wydarzyło się w oktagonie. Ta walka w mojej ocenie spełniła wszelkie pokładane w niej nadzieje. W każdej sekundzie, w każdej sekundzie rzeczywiście było intensywnie. Każdy mógł znokautować każdego w dowolnym momencie tego pojedynku. Atomowe niskie kopnięcia Alexa Pereiry, kontrujący lewy sierp, charakterystyczna pozycja z tymi rękami nisko opuszczonymi. No i Jiří Procházka, oktagonowy szaleniec, który miota się na lewo i prawo, teoretycznie bez ładu i składu, ale w tym szaleństwie była metoda. No, była. Dotychczas była. Wygrał Alex Pereira w pełni zasłużenie. Natomiast yy, mam takie wrażenie, nie wiem, czy podzielacie moje zdanie, że Alex Pereira w tej kategorii półciężkiej wygląda na znacznie wolniejszego, aniżeli w kategorii średniej. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że jest cięższy o te kilka kilogramów w dniu walki, czy też kwestia być może, tego też nie wykluczam, tego ciężkiego nokautu, jaki, przypadkowego oczywiście, jaki zafundował mu w rewanżu Israel Adesanya. Może to wpłynęło na tą jego odrobiną, na zwolnienie w poruszaniu się Brazylijczyka. Tego nie wiem, ale mam wrażenie, że ani jeden, ani drugi gigantem, demonem szybkości nie jest. Wracając zaś do tego, co może wydarzyć się dalej. Otóż robi się tu ciekawie, bo Alex Pereira wyzwał do walki Israela Adesanyę. Trzeba oddać Brazylijczykowi, że sprytną historyjkę do tego dorobił, no i w zasadzie prawdziwą. Otóż lata temu Israel Adesanya stwierdził, że tutaj Alex Pereira za kilka czy też kilkanaście lat będzie siedział w barze pijany i podrywał przedstawicielki najstarszego zawodu na świecie, podczas gdy on, Israel Adesanya, będzie tutaj opływał w luksusy i będzie legendą M M A. Alex Pereira stwierdził, że pamiętał dobrze ten wywiad i ten wywiad stanowił dla niego gigantyczną motywację i właśnie częściowo z uwagi na tę motywację, jakiej dał mu, jaką dał mu Nigeryjczyk, zaszedł tutaj, gdzie zaszedł. Więc teraz chciałby się wspaniałomyślnie zrewanżować Israelowi Adesanyi i wyciągnąć go z tych e, nizin mentalnych, w których się, przyjmijmy, znajduje. A mianowicie chce, aby Israel Adesanya nie marnował swojego talentu, nie czekał do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, jak zażartował kiedyś Nigeryjczyk, z powrotem do oktagonu, tylko aby uczynił to już teraz. Zaprosił go więc do walki, do trylogii, tyle że tym razem w kategorii półciężkiej. Nigeryjczyk szybko odpisał, w nieszczególnie zawoalowany sposób dając do zrozumienia, że nie dziękuję. Napisał tylko odpuść sobie. Dana White z kolei również zabrał głos na temat potencjalnej trylogii. Nie wykluczył jej, ale zapowiedział, że droga do niej daleka i wcześniej Israel Adesanya najpierw oczywiście musiałby zechcieć tej walki, a nic nie wskazuje na to, aby jej chciał. A po drugie, gdyby nawet jej zechciał, to Dana White stwierdził, że Nigeryjczyk musiałby wcześniej wygrać jakieś starcie w kategorii półciężkiej, w ten sposób dopiero torując sobie drogę do trylogii z Poatanem. Do gry dzisiaj włączył się, dzisiaj, czyli niedzielnym rankiem, włączył się nieoczekiwanie Jan Błachowicz. I to w sposób, o który byśmy go chyba nie podejrzewali. No, szczerze mówiąc, byłem zaskoczony tak agresywnym tonem tego wpisu autorstwa Cieszyńskiego Księcia. Pojawiły się tam określenia pod adresem Alexa Pereiry spod znaku oślizgły. Janek stwierdził, że to wyzwanie, jakie Alex Pereira rzucił Israelowi Adesanyi, zaproszenie powiedzmy, było żenujące. Więc ten ton był taki naprawdę zaskakujący jak dla cieszyńskiego księcia, bo jesteśmy wszyscy przyzwyczajeni, że raczej on nie, nie inicjuje takich połajanek medialnych. Zwłaszcza, że, no nie zapominajmy, że to ich lipcowe starcie, zakończone niejednogłośnym zwycięstwem Alexa Pereiry, było bardzo bliskie. Naprawdę, tam decyzja mogła pójść w jedną bądź w drugą stronę, choć większość dziennikarzy, dla przykładu, zdecydowana większość, punktowała dla Brazylijczyka. A tymczasem Polak trochę, mam wrażenie, atakuje tego Alexa Pereirę, jakby to była jego wina, że sędziowie wypunktowali tak, jak wypunktowali. No, to nie Poatan, to ci trzej sędziowie, a w zasadzie dwaj. Więc Jan Błachowicz, tak czy siak, Jan Błachowicz zgłosił tutaj pretensje do tronu. Timing tego, tego przesłania tak nieszczególnie fortunny, dlatego że Jan Błachowicz ma już zaplanowaną walkę przecież. Natomiast, słuchajcie, wcale nie jest tak, że Jan Błachowicz znajduje się daleko od pojedynku o pas mistrzowski. Przyjrzyjmy się bowiem, jakie opcje ma teraz Jamal Hill. Otóż, Jamal Hill, jasny gwint, Alex Pereira, rzecz jasna. I teraz przejdźmy do Jamala Hilla. Otóż Dana White stwierdził, że tutaj Jamal Hill będzie rywalem Alexa Pereiry w pierwszej obronie tytułu mistrzowskiego Brazylijczyka, ale rzecz w tym, że Poatan chce walczyć regularnie.
On walczy zresztą regularnie, co trzy cztery miesiące. Dość powiedzieć, że w ciągu dwóch lat stoczył siedem walk, w tym aż trzy mistrzowskie. Trzy obozy przygotowawcze do pięciu rundowych walk. To naprawdę jest kawał tytanicznej pracy. Widać natomiast, że Poatan tutaj chce wycisnąć maksymalnie dużo z tego czasu, który pozostał mu w M M A i chce walczyć jak najszybciej. Jamahal Hill zamierza powrócić do akcji w drugim kwartale przyszłego roku, czyli marzec, nie marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Z wywiadu, jakiego udzielił M M A Fighting, czy raczej wywiadu, jaki zrelacjonował ten portal, wnioskuję natomiast, że to raczej będzie maj lub szczególnie czerwiec, a nie kwiecień. A zatem czy Alex Pereira będzie chciał czekać aż tak długo? Nie mam wątpliwości, że nie będzie chciał czekać. Pytanie, czy Dana White pozwoli mu na stoczenie wcześniej jakiejś innej walki. Zapytano o, o to podczas konferencji prasowej po gali. Sternik U F C stwierdził, że no nie wiadomo, zobaczymy. Ale przyjmijmy, że jednak Alex Pereira stoczy wcześniej jakąś inną walkę, bo nie będzie chciał czekać do czerwca, może nawet lipca, jasny gwint, na Jamahala Hilla. Z kim mógłby stanąć do pierwszej obrony tytułu mistrzowskiego? Słuchajcie, jest Magomed Ankalaev i Johnny Walker. Natomiast oni prawdopodobnie spotkają się w rewanżu, ale kiedy do niego dojdzie, Bóg jeden raczy wiedzieć. Wygląda na to, że nie w styczniu, bo gala U F C dwieście dziewięćdziesiąt siedem została już zapowiedziana i póki co w rozpisce tego wydarzenia nie ma starcia dagestańsko-brazylijskiego. Może zatem w lutym. Może w lutym, no ale to zwycięzca, wiecie, będzie miał oczywiście, będzie mógł zgłaszać uzasadnione pretensje do tronu. Ale jeżeli ta walka odbędzie się, przyjmijmy, w lutym, no to kiedy powróci Ankalaev bądź Walker? No za trzy cztery miesiące. To też wypada wtedy mniej więcej czerwiec, lipiec. Alex Pereira chce walczyć wcześniej. I tutaj właśnie do gry może wejść Jan Błachowicz. Jeżeli cieszyński książę dwudziestego stycznia efektownie, im efektowniej, tym lepiej, rozprawi się w rewanżu z Aleksandrem Rakiciem, to jak najbardziej będzie mógł zgłaszać swoje pretensje do tronu, mocno je akcentując, a nawet domagając się tej walki mistrzowskiej, no bo z kimże innym zestawić garnącego się do szybkiego powrotu Alexa Pereira. Odpada nam Walker Ankalaev. Hill również odpada. No i zostanie Jan Błachowicz, Aleksander Rakic. Chyba że będziemy patrzeć na miejsce chyba szóste, na którym znajduje się Nikita Kryłow, ale szanujmy się. A zatem naprawdę, naprawdę to stycz, ten styczniowy bój Polaka z serbskim Austriakiem, czy też austriackim Serbem, może wyłonić kolejnego pretendenta do pasa. Bo przyjmuję, że jeżeli jeden z nich uporałby się szybko z drugim, miejmy nadzieję, że Janek z Aleksandarem, no to będzie zdolny do powrotu najwcześniej w marcu, też to mało prawdopodobne, ale może w kwietniu się uda. Może w kwietniu się uda. W grze teoretycznie jest też taki scenariusz, w którym do gry w kategorii półciężkiej wkracza Sean Strickland. Przypomnę, że również na U F C dwieście dziewięćdziesiąt siedem w Toronto Amerykanin walczy, walczy tam konkretnie z Dricusem Du Plessisem. Otóż gdyby wygrał, może zamarzyłby mu się rewanż z Alexem Pereirą w kategorii półciężkiej, ale no nie oszukujmy się. Ani jeden, ani drugi szczególnie takim scenariuszem nie jest zainteresowany. Obaj są przyjaciółmi i to jest trochę takie fantasy.
Z kim zatem innym mógłby zmierzyć się Alex Pereira, jeśli nie ze zwycięzcą starcia Rakić kontra e, Błachowicz? Naprawdę, ciężko wskazać jakiegokolwiek innego rywala. A jakie jest wasze zdanie? Z kim najchętniej zobaczylibyście Alexa Pereirę w jego pierwszej obronie pasa mistrzowskiego i co sądzicie o tym pojedynku, który stoczył na U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć z Jirim Prochazką? Jak oceniacie występ Poatana?